Bardzo podobnie ostatnio tracimy bramkę. No ta jest znów taka kuriozalna, bo po naszym stałym fragmencie oczywiście wiemy, gdzie błędy popełnialiśmy, natomiast żadne to tłumaczenie. Dostaliśmy kolejny raz prostą bramkę wynikającą troszeczkę, nie wiem, czy z braku koncentracji. No będziemy o tym rozmawiać, bo już w szatni troszeczkę porozmawialiśmy, bo chyba bardziej musimy się skupić na tym, żeby mieć taką złość sportową jako zespół w sobie, więcej wiary, może to bym tak nie określił, ale takiej determinacji, bo dopiero te ostatnie 20 minut pokazało, że chcemy. Dążyliśmy oczywiście tutaj chociażby zdobyć ten jeden punkt, no ale nie udało się. No, tak jak mówię, jest doskonała okazja, żeby pokazać duży charakter, bo gramy z liderem i musimy się tak z taką złością sportową nastawić na to spotkanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Czy mamy jakieś pytania? Bardzo proszę.
Łukasz Pawlik, Gol.pl. Miałem pytanie do trenera, co na dzisiaj bardziej pana niepokoi? Tutaj ta gra defensywna, bo to chyba taki główny problem, czy te niewykorzystane sytuacje strzeleckie, które zespół sobie tworzy?
No, stworzył sytuację, ale tutaj my musimy organizacją gry defensywnej rzeczywiście być na wyższym poziomie. No. Też trzeba się zastanowić, bo Termalice rzeczywiście wyglądaliśmy na Termalice bardzo dobrze, jeżeli chodzi o ten aspekt. Nawet z ŁKS-em nie można tam się wiele doczepiać, czy z Chojnicami, no ale od tego meczu po Termalice no wyglądamy bardzo źle, bo przeciwnik dochodzi do bardzo łatwych sytuacji i to bardziej też niepokoi, więc o tym nie będzie czasu przepracować, bo teraz trzeba było ten czas mieć na pracę, ale trzeba się skupić na takich uwagach, merytorycznych bardziej uwagach do zespołu, gdzie popełniamy błędy, gdzie należy to poprawić. Myślę, że gra 1 na 1 to jest prosta rzecz. No. W piłce nie ma nic prostszego. Jeżeli te pojedynki łatwo przegrywasz, no to wiesz, oczywiście te błędy popełniasz.
Czy w związku z tym, że ta defensywa kuleje, krótko rzecz ujmując, to czy będą jeszcze jakieś ruchy kadrowe, jakieś transfery przeprowadzone w związku z tym, że jeszcze to okienko trwa i jeszcze można korzystać z tych zawodników, którzy akurat będą wolni z kartą w ręku?
No, myślę, że okienko trwa. No, zobaczymy na razie. Wiadomo, ta kadra nasza może nie jest zbyt liczna, ale też nie będę ukrywał, że chodzi o to, żeby to byli też piłkarze, którzy tu charakterologicznie jakością będą pasowali ewentualnie do tego zespołu, także zobaczymy, jak się to wszystko potoczy. Na razie bazujemy na tych zawodnikach, których mamy. Ja będę z nimi pracował i też jako trener muszę przecież ich podnieść w tym momencie, bo to też nie jest tak, że dwie porażki to jest to tylko w tym momencie trzeba całą jakby winę skupić na piłkarzach, tylko trzeba im pomóc, żeby odbudować ich formę sportową.
W związku z tym, że czasu mało w sumie, więc już nie będzie tutaj możliwości, żeby się spotkać i zapytać, jakby pan krótko scharakteryzował Wisłę Kraków, najbliższego przeciwnika GKS-u Tychy.
No, zespół na pewno grający bardzo agresywnie, wysokim pressingiem i mi się wydaje, że tak jak oglądałem ten mecz wczorajszy z GKS-em Katowice, tutaj jest bardzo ważne, żeby się przeciwstawić. Tam Wisła nie tylko miała, oczywiście ma jakość sportową, ale takimi aspektami wolicjonalnymi rozstrzygnęła to spotkanie. Także my musimy się minimum temu przeciwstawić, no a poprawić też jakość.
Pierwszą połowę chciałbym skomentować mocno piłkarsko, bo uważam, że korygując trochę naszą taktykę względem ostatniego meczu, lepiej funkcjonowaliśmy w tym ataku pozycyjnym, gdzie bardzo podobny układ bronienia miały dzisiaj Tychy jak GKS Katowice, a cieszę się, że dzisiaj mogliśmy trochę też zafunkcjonować tak nieszablonowo i z tego tworzyliśmy sytuację i każdy piłkarz na swojej pozycji czuł się dzisiaj po prostu lepiej. Druga połowa bardzo dziwna. Zawsze zaczynam analizę od siebie, ale i nigdy nie mówię o sędziach, ale dzisiaj chcę powiedzieć, że Nedić musi w 60 minucie po prostu wylecieć z boiska. Ja to zwycięstwo bardzo mocno zapracowane przez zostawienie zdrowia piłkarzy na tym boisku chcę w imieniu swoim sztabu, całej drużyny zadedykować dwóm piłkarzom, którzy są w szpitalu. Jest to nienormalne, że są takie decyzje, a nie inne, bo raz z łokcia z premedytacją wali Nedić, a drugi w ewidentny wślizg, gdzie nie było w ogóle kontroli nad piłką i atak na nogi Nedicza w polu karnym i sędzia się po prostu przestraszył decyzji. Ale później, pomimo takiej walki bokserskiej, której my nie chcemy uprawiać, mieliśmy rzut karny, który musimy kończyć i nie dawać tlenu przeciwnikowi. A wtedy właśnie daliśmy tlen przeciwnikowi. Nie robiłbym takich zmian, jakie zrobiłem razem ze sztabem, ale wszystkie trzy były wymuszone, bo Max też potrzebował zmiany, a to, że było trzecie okienko jedyne i wiedząc o tym, że gramy co 3 dni, po prostu chcieliśmy dać energię drużynie i też chcę pogratulować tym, którzy weszli, bo weszli po prostu w trudnym momencie, gdzie było bardzo dużo dośrodkowań i musieliśmy bronić pola karnego, nawet z Markiem Fabry. I to pokazuje, że ta szatnia się zmienia, że jest po prostu odpowiedzialna, że jest zdyscyplinowana, bo nieraz takie mecze byśmy po prostu przegrywali, a dzisiaj dopisujemy punkty, bardzo ważne 3 punkty i na pewno łatwiej nam się będzie regenerować do meczu sobotniego. Dziękuję.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.